Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam na kolejnym spotkaniu z autoterapią. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak kucać. Z jednej strony zrobimy test, omówię samo kucanie, czyli taką specyficzną formę przysiadu, a później zrobimy parę ćwiczeń wzmacniających, no, żeby te nogi były mocniejsze, żeby może kolana nie dokuczały, żeby może nie dokuczał kręgosłup, jeżeli cały ten układ od stóp aż po biodra będzie sprawniejszy. W dzisiejszych internetach dużo czasu poświęca się, dużo uwagi się poświęca na omawianie przysiadu. No bo dużo osób teraz trenuje, ćwiczy podnoszenie ciężarów, ketle i tak dalej. I bardzo często omawia się wykonywanie przysiadu na całych stopach. Wręcz omawia się, co jest bardzo naszą naturalną pozycją, spędzanie czasu w pozycji kucznej, czyli taki przycupnięcie, można powiedzieć. U nas to się bodajże nazywa przykuc słowiański, na całych stopach. Ale wiele osób wykonuje przysiad, nie stawiając pięt na podłoże. Myślę, że to jest w ogóle klasyczny przysiad ćwiczony chyba jeszcze na WF-ach. Hop, jak pytałem młodsze pokolenie, więc ciągle jeszcze wykonuje się w ten sposób przysiad. I ktoś by powiedział, że no, to niemodne, po co tak wykonywać, przecież przysiad się powinno robić na całych stopach. Myślę, że oba warianty są prawidłowe. Jak zobaczysz, jak poruszamy się na co dzień, jak ludzie się poruszają na co dzień, to okazuje się, że ten przysiad jest używany, bo jeżeli chcemy spojrzeć, co tam jest w trawie, no to bardzo często ten przysiad wygląda w taki sposób. Część osób w ogóle w ten sposób pracuje w ogródku czy na działce. Daj znać, czy w Twoim przypadku też tak jest, że to jest pozycja, w której pracujesz. Teraz nie zawsze to się odbywa równo na obu nogach, czasami jest to w wykroku, więc jak nam coś spadnie, to dobrze jest wykonać ten przysiad w ten sposób, czy ten przykuc w ten sposób. Poza tym, z tego co kojarzę, istnieje coś takiego jak ten taniec zbójnicki, no gdzie się startuje z takiej pozycji, żeby było odbicie ze stóp, a nie z całych stóp, jeżeli się nie mylę. A idea nagrania odcinka poświęconego przykucaniu pojawiła się stąd, że to jest bardzo częsty problem, zaburzenie równowagi pomiędzy pronatorami a supinatorami stopy. Teraz przejdźmy do testu, a za chwilę omówię, o co mi w tym wszystkim chodzi. Czyli wyciągnij ręce przed siebie i wykonaj przysiad. Hop, powolutku i do góry. Żeby to nie było tak, jak dzieci na WF-ie wykonują, że jest takie bum z odbicia, tylko wykonaj swobodnie test. I teraz co można podczas tego testu zaobserwować? To zaburzenia równowagi pomiędzy supinatorami stopy a pronatorami. Albo można zaobserwować to, że praca tych mięśni, czyli z grubsza mięśni piszczelowych i strzałkowych, jest w równowadze. Więc jeżeli teraz w czasie tego testu było tak, że przy wykonywaniu Twoje kolana szły prosto i znajdują się nad stopami, hop, to znaczy, że jest pewnie równowaga pomiędzy pronatorami które unoszą brzeg boczny stopy, a supinatorami. Teraz jeżeli nadmiernie aktywne są u Ciebie mięśnie supinujące, na przykład piszczelowy przedni, a słabsze mięśnie strzałkowe, to w czasie tego testu kolanka idą na zewnątrz, a stopa jest obciążona gdzieś w okolicy czwartego, piątego palca, czwartej, piątej kości śródstopia. Czyli to wygląda w ten sposób. Hop. Czyli nie, stopy nie idą prosto, kolana nie idą prosto, tylko stopy idą na zewnątrz, na zewnątrz, hop i jest powrót. Dlatego, że mięśnie strzałkowe, których celem jest obniżenie tego brzegu przyśrodkowego, są niewydolne. Częściej chyba, szczególnie jak się patrzy na młodzież, ale nie tylko, częściej chyba zaburzenie jest w drugą stronę, czyli jeżeli ja proszę kogoś o zrobienie przysiadu, takiego spontanicznego, bez tłumaczenia, przykucnięcia, to bardzo często jest tak, że to kolana uciekają do wnętrza i łuk przyśrodkowy stopy ulega zapadnięciu. Czyli często to wygląda w ten sposób. Czasami jeszcze z jakimś przekrzywieniem na którąś ze stron, więc tu jeszcze jest trochę więcej asymetrii niż tylko to zaburzenie. I w tej sytuacji no jest tak, że mięśnie supinujące, czyli mięsień piszczelowy przedni, piszczelowy tylny, które unoszą brzeg przyśrodkowy stopy, są niewydolne. Za to nadmiernie aktywne są mięśnie strzałkowe. No i stąd taka motywacja, chęć nagrania tego odcinka, żeby może przyjrzeć się temu aspektowi, bo tego typu sposób kucania, siadania, poruszania się będzie wpływał na funkcjonowanie kolana i nie tylko. Tak jak wspomniałem, pewnie i na staw biodrowy, ale także na dolny odcinek kręgosłupa. Dlatego na spokojnie wykonaj test. Możesz stanąć przed lustrem, możesz poprosić, żeby ktoś Cię nagrał i za chwilę przestać tak robić. Czyli jeżeli wiesz, że uciekają Ci kolana na zewnątrz, brzeg przyśrodkowy się znacząco unosi, no to teraz będziemy wykonywali tego typu przysiad jako ćwiczenie, ale z korektą, czyli z pilnowaniem. I w drugą stronę, jeżeli jest tak, że ten brzeg przyśrodkowy Ci się zapada, kolana idą do środka, to tak samo będziemy to korygowali. Oprócz tego, że jest to ćwiczenie wzmacniające, zwiększające jakąś kontrolę, to jest to ćwiczenie równoważne. Więc teraz będziemy powolutku wykonywali, powolutku przysiad. Ja krzesło wziąłem dlatego, że może na początek warto skupić się na poprawnej technice i lekko się wesprzeć, może nawet czasami dwa palce tylko wystarczą, trochę palce i wykonać to ćwiczenie hop, powolutku kontrolując, kontrolując to, co tu się dzieje z nogami. Czyli nie dopuszczając do tego, żeby uciekały do środka czy na zewnątrz, czyli kolana są nad stopami. I wykonajmy teraz parę powtórzeń, czyli parę powtórzeń. Tu może być lekkie wsparcie i bym powiedział, im wolniej, tym lepiej. Czyli lepiej to wykonać powolutku, poczuć, jak ten czworogłowy się napina, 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 napina. Hop, i też się napina, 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 napina. Właśnie, żeby to nie było takie, jak powiedziałem, takie rzucenie nóg i wrócenie, Ani nie ma w tym kontroli, ani nie ma w tym wzmacniania. Plus dla osoby trochę starszej, ze sztywniejszymi nogami, może to być niebezpieczne dla łąkotek. Hop, powolutku schodzimy, hop i idziemy ku górze. I znowu powoli, powoli, powoli kontrola, więc to jest pilnowanie tego, czy ta stopa ucieknie. Więc jeżeli masz niewydolną którąś z tych grup, to w czasie tego ćwiczenia właśnie nie tyle, że będziesz czuć napięcie czworogłowego, tu jeszcze będzie dużo napięcia w obszarze mięśni łydki, bo to one muszą skorygować tą pozycję i sprawić, hop, żeby ta stopa była ustawiona prosto, a nie w którąś ze stron. Teraz wariant, który myślę, że jest wykorzystywany, właśnie jak nam coś upadnie, czyli malutki wykrok w taki sposób, ta sama sytuacja, równo, równo, żeby ta stopa była równo obciążona i możemy zaimitować troszeczkę to, że coś podnosimy. Czy jest przykucnięcie, dotknięcie podłoża, hop. Jeżeli masz problemy z równowagą, nie masz tyle siły, czujesz, że te nogi naprawdę ciężko pracują przy tym zadaniu, to tutaj podpór, hop. I powoli, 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 żeby czuć kontrolę nad nogami i napięcie. Parę powtórzeń, bo to nie jest teraz sesja ćwiczeniowa, hop, którą wykonujemy i mamy się tutaj w tej sesji ćwiczeniowej zmęczyć. To jest po prostu wytłumaczenie pewnego zadania. Idziemy na drugą stronę. Hop, czyli powolutku, hop, powolutku pilnujemy tego, żeby te nogi były proste, w miarę proste. Hop. Tylko to jest wytłumaczenie pewnego zadania, które dobrze jest teraz za chwilę przez jakiś czas testować, próbować w różnych sytuacjach. Hop. Teraz oprzyj się o ścianę. Wykonamy tak zwane krzesełko. Wcale nie musi być jakieś niskie, żeby mocno czworogłowy pracował. Może być troszeczkę wyższe. Tu nie chodzi teraz o, mówię, o wzmacnianie czworogłowego jakoś znacząco. Troszeczkę będziemy wzmacniali, tylko o tą kontrolę stopy. Czyli teraz w tym ćwiczeniu wykonaj uniesienie pięt jak do przysiadu, hop, pilnując tego, żeby to nie było w ten sposób, hop, czyli żeby nie było tak, że wygrywają mięśnie supinujące, unoszące brzeg przyśrodkowy, ani żeby nie było, że wygrywają strzałkowe, hop, strzałkowe, tylko żeby było tak, żeby te kolana były nad stopami, żeby mięśnie supinujące i pronujące były w równowadze. Chwila oddechu, bo myślę, że każdy czuje, że te nogi pracują. Szczególnie, że tutaj prośba jest właśnie, czy to o ten sposób przysiadu, czy ten sposób przysiadu, czy tutaj to krzesełko, hop, żeby to było wykonywane powolutku.
I ostatnia rzecz to chodzenie w takim małym przysiadzie, właśnie z pilnowaniem tego, żeby te nogi były prosto. Czyli hop, hop, w różne strony. Ja zaraz zniknę pewnie z kadru, ale postaraj się pochodzić w ten sposób na palcach, na ugiętych nogach w stawach kolanowych i w stawach biodrowych, czyli w taki śmieszny sposób, można powiedzieć, jakbyśmy się skradali. No właśnie, żebyśmy się skradali ładnie, równo, prosto, żeby to nie było, że stopy idą w ten sposób, czy stopy idą w ten sposób, tylko ładnie, równo, prosto, przy okazji wzmacniają się nogi. Daj znać proszę w komentarzu, jak to u Ciebie wyglądało, czy te kolana szły do środka, czy na zewnątrz, czy może szły prosto. Moja obserwacja jest taka, a propos tego wątku, że no moim celem głównym było wyczucie tego, czy kolano pracuje prawidłowo, czy można swobodnie, prosto, z pewną kontrolą wykonać ten klasyczny sposób przysiadania, może kucania, bym to nazwał pewnie kucaniem. To przy okazji zaobserwowałem, no, że przy tego typu powolnych ćwiczeniach naprawdę te nogi czują i mogą się zmęczyć. Więc daj znać też w komentarzu, czy po wykonaniu tych kilkunastu powtórzeń, raptem 4 jakieś proste ćwiczenia, czy też czujesz, że te nogi no, popracowały. A jeżeli poczułeś, czy poczułaś, że no, te nogi rzeczywiście najmocniejsze nie są, no to może by włączyć te 4 ćwiczenia do swoich zestawów jakichś. Może chociaż 2 razy w tygodniu poćwiczyć parę takich przysiadów, parę takich wykroczków, parę wykroczków, trochę takiego chodzenia, czy ćwiczeń w tej pozycji krzesełkowej. Łapka w górę, jeżeli materiał pomocny. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. No tak raz po raz patrzę w statystyki i widzę, że wiele osób, które ogląda mój kanał, nie subskrybuje tego kanału. Miałbym ogromną prośbę, że jeżeli oglądasz regularnie moje materiały, to formą podziękowania i wsparcia jest naprawdę naciśnięcie guziczka subskrybuj. No dobra, to tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.